Cześć, witam w drugim dniu miesiąca intuicji. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnym temacie, jak odróżnić intuicję od ego. Bo to pytanie pojawia się u wielu osób, które zaczynają zgłębiać temat wewnętrznej mądrości. Przyjrzymy się temu spokojnie i dokładnie, żebyście mogli lepiej zaufać temu cichszemu głosowi w sobie. Intuicja i ego to dwa różne głosy w nas. Ego jest głośne, analizujące i często jest pełne lęku. I to ono mówi, co jeśli to się nie uda? Powinieneś być lepszy, albo musisz mieć wszystko pod kontrolą. Ego jest jak taki strażnik, który próbuje nas chronić przed nieznanym, ale często robi to wstrzymując nas przed działaniem. Z kolei intuicja jest cicha, spokojna i pewna. To jest takie subtelne przeczucie, które nie krzyczy i nie domaga się uwagi. Gdy intuicja coś podpowiada, to nie czujemy wtedy napięcia i nie czujemy presji. To jest jak taki spokojny szept. To jest właściwe. Albo poczekaj. Intuicja nie ocenia i nie analizuje. Ona po prostu wie. Jak to rozpoznać? Zwróć uwagę na momenty, gdy stajesz przed decyzją. I pierwsze odczucie, które pojawia się w twoim ciele, to jest intuicja. Jeśli chwilę później zaczynasz analizować, rozważać wszystkie za i przeciw, to albo pojawia się strach, albo jakaś ekscytacja. I tu już działa ego. Intuicja pochodzi z miejsc spokoju. Ego z lęku. Pytanie, które możesz sobie zadać, brzmi: czy ten głos w mojej głowie wynika z takiej wewnętrznej pewności, czy może z obawy przed tym, co może się wydarzyć, albo z takiej chwilowej ekscytacji, bo podejrzałam to, podejrzałem to u kogoś i myślę, że u mnie też to będzie działać? To też ego. Intuicja, tak jak powiedziałam, pochodzi z miejsca spokoju. Co ciekawe, intuicja nie potrzebuje argumentów. Może podpowiedzieć ci, żebyś poszedł na spacer, albo żebyś nie przyjmował jakiejś propozycji, albo nie poda logicznego wyjaśnienia, a ego znajdzie zawsze całą listę, dlaczego tak, tak lub dlaczego nie. I to często opartą na przeszłości.
Małe zadanie na dziś. Kiedy staniesz przed drobną decyzją, na przykład co zjeść na kolację, albo którą drogą wrócić do domu, to zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, co podpowiada mi moja intuicja? I zaufaj tej pierwszej myśli lub temu impulsowi, temu przeczuciu, który się pojawi i po prostu je wykonaj. Daj sobie przestrzeń, żeby słuchać tej wewnętrznej mądrości, bo intuicja to jest dar, który każdy z nas ma, ale potrzebuje ta intuicja naszej uwagi, aby rozkwitnąć. Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku, gdzie porozmawiamy sobie o tym, jak ćwiczyć intuicję w codziennym życiu. See you. Albo inaczej, do usłyszenia. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie twoja wina. E-book Narcyz cię nie złamie pokaże ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.